Siemanko! Mamy dzisiaj trochę petard. Jest kaczorek, jesteśmy na wakacjach, jest przed nami piasek. Więc no cóż, grzech jest nie skorzystać. Kaczorek, idź zakop petardkę dumbuma. Ludzie są bardzo daleko. Nie niszczymy klifów, żeby nie było. Za nami są wydmy. Tu jest zwykły piasek. No dawaj, no. No tyle co petardę wsadzimy do piasku, wybuchnie, piasek rozsypie i będzie dołek. Zwykłe dołki, które człowiek sam robi, nie? Zapomniałem mikrofonu podłączyć, więc zaraz będzie cięcie na mikrofonik. Fajnie, jak coś widzicie. Pusto, pogoda no taka kiepska, mamy jeszcze wyrzutnie, to może jakiś odcineczek to naramy. Odpalaj! Zobaczymy. Dum bum, 5G w piasku. Czy będzie huk, czy nie. No dlaczego będziemy trochę głębiej zakopywać? No wiecie, też ludzie przyjeżdżają odpocząć, żeby ich tutaj nie straszyć. Kaczorek uczy, a zatyka. I? I? Uuu, kaczor. Pierwszy fail. Pierwszy fail. Jest już mikrofon, powinno być dobrze dźwiękiem, petarda horror. O, kaczorek robi dołek. Widzicie, ja sobie małego zoomka zrobię. O, jest kaczorek. Tak jest, no patrzcie, kopie jak dzik. Bo wtedy będzie lepszy efekt, wiesz, tej kuli z piaskiem, nie? No, podpalaj i zasypiasz normalnie. <clears throat> Kaczorek lubi się po prostu w piasku bawić. Chciałem teściową zaprosić nad morze, ale nie będę mówił, bo jeszcze ogląda. Nie no, żeby z dziećmi się działo. Horror, zobaczymy. Pozdro Kichot, wariacie, od ciebie petardka. I... O.
A.
Ptaszek. Powiem ci, taki efekt był, jakbyś tupnął. Dobra, idziemy.
No, to jakbyś z kapiszona strzelił.
No, jakbyś z kapiszona walnął.
No, ty to tak się nie...
Ty, ale dołek zrobiło ładny, nie gadaj. Dobra, wrzucaj ją tu do dołu, podpalaj, wrzucaj. Dawaj. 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 Podpalaj, dam ci zapalniczkę. Uhu. <laughs> Czuby. Uhuhuhuhu. Prykło jak kubka. Dobra, czekaj. C4. Tutaj ktoś ławeczkę zrobił.
No.
Jakiś wariat z Radomia. Macie informację, poczytajcie sobie. O.
Bardzo fajny, pomysłowy gościu.
No, super, nie niszcie. Ty, powiem ci, w tym piachu ten tb5 to prikła jak... Dawaj, wrzucaj tu jeszcze raz do dołku.
O, będziemy wrzucać do tego samego i to samo zakopywać.
No. No tak, bo w razie czego śmieci będzie z jednego dołka będą zabierane, nie?
No tak.
Dawaj. Piach to lepiej izoluje niż normalnie śnieg.
<laughs> Kurczę. Uuu. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Ciepło jest. A my w bluzie.
Exploder, piątka.
Explodera dawaj, potem weź czwórkę.
Dobra.
Mamy kolposkę od Benia, dostaliśmy pozdro wariacie. Chcieliśmy się tam do Wigwamu, ale tam jakaś dupera siedzi. A wiecie jak to są, różni są ludzie, nie?
Nie chcemy.
Ktoś sobie przyjechał na wakacje odpocząć, to nie będziemy, wiecie.
Dlatego oddaliliśmy się.
Tak, szacunek, trzeba innych szanować.
I wybraliśmy pogodę taką, gdzie dużo ludzi nie będzie.
No. I odeszliśmy tam, het, het, jest Krynica Morska, więc jesteśmy naprawdę bardzo daleko. Ale wiecie, szanujmy innych, to inni będą szanować nas. Albo chociaż raczej niech się starają. O, prykło. Mam tutaj, kaczor. Mam tutaj. A to czarne to jest ten. Wow, co to jest?
Kamyk.
Ty.
Blaszka, kamyk.
Nie dotykaj tego! Ja się oparzyłem o to.
O no. No.
Nie wiem, co to jest, ty. Jakby kawałek blachy, normalnie palucha sobie dziabnąłem. Ty, co to jest? Dawaj, rzucaj. Ty, no przecież... Ty, no co to jest? Spróbuj to przełamać. Ciepłe, nie? Ty, co to jest? Czyżby piach się jakoś skawalił?
Chyba tak.
No ale...
Chyba po prostu wiesz, o tu. O, a tak, zobacz o. Ten czarny piach. Może z prochem się jakoś miesza.
A może to jest resztka A, może jak flara pluła.
No.
Nie wiem. W każdym razie nie polecam. Dawaj. Exploder 4.
4. Dam sobie piasku, o.
Nasyp se piasku. Wiecie, on jest troszeczkę mokry ten piach, bo lał deszcz. Jest trochę suchego, ale jest też mokry. Ja nie wiem, czy wypali, bo one mają fantazję. Raz wypala, raz nie. Wiesz? O, plup! Ty, i tak naprawdę dużo tego piachu nie idzie na te petardy. Bym powiedział, że tak lichowato. Dobra, co tam zostało? Chyba jeszcze C4 została od Piromaxa.
Tak, jest.
To C4 zostaw. C4 zostaw, odpalimy ją na odchodne luzem.
Mhm.
Lupo.
Lupo. Do tej dziurki samej?
Do tej dziurki samej. Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal, ale jest kaczor.
Ale są.
O, patrzcie. O. Widać, Bałtyk. Tu i tak jest luks, bo jest kubeczek. Zabierzemy go, ale tam, gdzie my jeździliśmy, wejście numer 20 w Krynicy Morskiej, rewelacyjnie pusto. Polecam. Masakra, dużo butelek. No. No dobrze, jak butelka się stłucze, szkło, zaraz nogę można rozerwać. Rozciąć. Lupo. O! Ładnie, lupo ładnie. Dało radę.
Dawaj teraz szeleczkę, tą jedną. Weź dwie w czego. Wziąłem specjalnie dwie. Bo musimy wytestować, jak tu zrobić, żeby colpo nie wyrzuciło piachu i było gitara. No. I tak jak powiedziałem, zabierzemy ten kubeczek. Dbajmy o środowisko. Zostawiliśmy w czystości. Znaczy, no czyste było i czyste zostawimy. O, ptaszki latają. No zobaczymy. Zrób tą swoją najpierw strategią. O, tak może. O, co ci? Oparzyłeś się o piasek?
Oparzyłem się, no.
O piach?
No bo tu są te cząstki.
<laughs> Ty, one są mega gorące.
No.
Dobra.
A.
<laughs> I witaj w klubie, ja mam palca.
O kurde.
<laughs> No.
Dobra, czekaj, do góry nogami ją lekko damy.
No musimy zobaczyć strategię, żeby colpo nam nie wywaliło. Bo jak damy colpo normalnie, to przypuszczam, że czarny proch wybije colpo do góry, nie? A jak będzie do góry nogami, to nie powinno wybić kolposka.
Dobra, zobacz.
No zobaczymy. Dlatego mamy test. Ty, ale tylko to od Nemo, to musi być...
Do tego, od lądu.
Od ląd.
Zostają kawałki i się ten.
No, jestem ciekawy. No. Już? Nawet nie było czarnego prochu tego?
Był. Był, ale było takie lekkie pup.
Aha. No ale dołek jest.
Wyskoczyło delikatnie.
No dawaj jeszcze raz.
Tylko teraz to już nie kręcę.
Nie klęcz, nie klęcz. Bo tu jest żwirek palący. I szybko colpo, bo widzę, ludzie się schodzą. A przypuszczam, że colpo może dać radę. O, teraz na bogatości dawaj tego piachu.
Dobra.
Teraz jest na bogato piachu, wtedy było tak po żydowsku. Czyli mało. Piasek w butach ma, uwielbiam. I love it. O, widziałem, teraz widziałem. O, teraz to ładnie. Dawaj kolposa. Teraz widziałem to plup. Dawaj.
Jednego w colpo nienawidzę.
Tak, ten sznurek.
Ty coś mnie.
A to nie musisz, wciągniesz sznurek po prostu. O.
O, dobra. Czekaj, on ma... Czy tak idzie do góry, czyli musimy tu.
No, dawaj. Kolposik w piasku. Na bogato. Na bogato.
Dobra. A!
Ten ma szybki ląd.
Jak mnie popluł!
Popluł. O!
Jak zwykła petardka.
Jak zwykła petardka. I tyle. Tak jak obiecałem, zabieramy.
Ło, dziura jest.
Dziurka jest.
Aha, te kolano to dzisiaj oberwało.
Jest ładna dziurka. Ty, do kolana dziurka jest.
No.
No dobra, to było na tyle. Zapraszamy Was. Instagram Machony69, gregor.wojtun, kanał Machony Bez Spiny, polecamy. Sprzątajmy po sobie, dbajcie o siebie i innych.
Trzymajcie się ciepło, miłych wakacji, nara.